Witam Cię bardzo serdecznie, ja nazywam się Edyta Gierczak, a w tym materiale porozmawiamy, gdzie znajdują się nasze pipsy oraz jaką mają wartość w poszczególnych instrumentach. Wyróżniamy trzy główne rodzaje instrumentów: pary walutowe, indeksy oraz surowce. Należy pamiętać, że pary walutowe dzielimy na te w stosunku do dolara oraz te w stosunku do jena japońskiego. Na przykładzie euro do dolara oraz wszystkie pary do jena japońskiego. Pary walutowe w odniesieniu do dolara. Zawsze pips znajduje nam się na czwartym miejscu po kropce. Czyli tutaj dla przykładu mamy podaną cenę. Cena przykładowo naszego wejścia. Pips znajduje się na czwartym miejscu po kropce. Natomiast jak widzimy, tutaj jest zmiana z jedynki na dwójkę na czwartym miejscu. Oznacza to, że mamy zmianę o jednego pipsa. Na parach walutowych w odniesieniu do dolara jeden pips jest zawsze liczony razy dziesięć. Oznacza to, że jeżeli mamy przykładowo lot zero dziesięć, jest on warty jednego dolara za pips. Przy locie jeden zero dziesięć dolarów za pips oraz przy locie dziesięć zero sto dolarów za pips. Dla przykładu, jeżeli otworzylibyśmy pozycję, widzimy w tym miejscu, podświetla nam się tutaj na prawym pasku, mamy cenę zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt siedem sześć. Nasz pips znajduje się na czwartym miejscu, czyli jest to nasza siódemka. Nasz stop loss ma cenę dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dwa kropka sześć, czyli w tej sytuacji widzimy pięć pipsów różnicy. Podświetlone jest nam tutaj również to w naszej pozycji. Natomiast przy naszym stosunku jeden do jednego widzimy różnicę siódemki, tak, z dziewięćdziesiąt siedem na zero dwa. Również mamy tutaj różnicę pięciu pipsów. W naszych parach walutowych w odniesieniu do jena pips znajduje się na drugim miejscu po kropce. Dla przykładu mamy tutaj cenę. Pips jest na naszym drugim miejscu, mamy zmianę z szóstki na siódemkę, jest to jeden pips różnicy.
I podobnie jak w parach w stosunku do dolara, zmiana wartości o jednego pipsa liczona jest razy dziesięć. Oznacza to, że przy locie zero dziesięć mamy jeden pips, jeden dolar za pips, przy locie jeden zero dziesięć dolarów za pips oraz przy locie dziesięć zero mamy sto dolarów za pips. Przy otworzeniu naszej pozycji widzimy cenę na szaro na naszym prawym pasku, cenę wejścia, cenę naszego stop lossa oraz cenę naszego take profitu. Jak widzimy, wartość zmieniła nam się z ceny wejścia, która ma końcówkę dwadzieścia osiem sześć. Nasz pips jest to tą drugą cyfrą, czyli ósemka. Zmieniliśmy wartość na zero osiem sześć. Oznacza to, że mamy zmianę o dwadzieścia pipsów. Możemy również zauważyć to na naszym podglądzie w naszych pozycjach. Oczywiście tutaj liczymy to w pipetach. Oznacza to, że mamy dwadzieścia kropka zero pipsa stop loss. Natomiast nasz take profit został zmieniony o czterdzieści pipsów i oczywiście w podglądzie tutaj to widzimy. Mamy, mamy w tym przypadku trzydzieści dziewięć kropka dziewięć. Zaokrąglamy to do czterdziestu pipsów. W indeksach sytuacja wygląda odrobinę inaczej. Pips znajduje się na ostatnim miejscu przed kropką. I tutaj mamy dla przykładu cena jedenaście pięćset, mamy zmianę na jedenaście pięćset dziesięć. Oznacza tutaj, że mamy różnicę o dziesięć pipsów, ponieważ nasze jedności się nie zmieniły, przesunęliśmy się o jedno miejsce w lewo, czyli mamy różnicę dziesięciu pipsów. Indeksy liczymy w stosunku jeden do jednego. Oznacza to, że przy locie jeden zero mamy jeden dolar za pips, przy locie dziesięć zero mamy dziesięć dolarów za pips, czyli w tej sytuacji, jeżeli mamy dziesięć pipsów, ustawilibyśmy lot jeden zero, czyli jeden dolar za pips. Mamy tutaj różnicę dziesięciu dolarów. Pips znajduje się na pierwszym miejscu po kropce, czyli jeżeli zauważymy tutaj zmianę, mamy cenę szesnaście sześćdziesiąt pięć kropka zero zero, w miejscu zera znajduje się nasz pips. Widzimy zmianę na szesnaście sześćdziesiąt siedem.
Miejsce naszego pipsa się nie zmieniło, natomiast przesuwamy się o przecinek w lewo, w związku z czym widzimy tutaj zmianę o dwadzieścia pipsów. Wartość pipsa podobna jest jak w parach walutowych. Oznacza to, że liczona jest razy dziesięć. Przy locie zero dziesięć mamy jednego dolara za pips. Na przykładzie mamy tutaj cenę szesnaście sześćdziesiąt pięć, moment naszego wejścia. Widzimy różnicę o dwadzieścia pipsów. Widzimy to w tym miejscu. Oznacza to, że przy locie zero dziesięć nasza transakcja w tym miejscu ryzykuje dwadzieścia dolarów, natomiast nasz take profit w stosunku jeden do jednego będzie wynosił również dwadzieścia dolarów. Jak możemy zauważyć, w zależności od rodzaju instrumentu nasz pips znajduje się w różnym miejscu oraz ma różną wartość. Dlatego na samym początku proponuję skupić się na jednym rodzaju, na parach, indeksach lub surowcach i odpowiednio to wyćwiczyć.